No tak więc nic, moi drodzy. Jadę do Polski dzisiaj. Jutro rano będę. No i co? No i będziemy lecieć. Będziemy lecieć z tym bezprawiem w Nakle. Raz do wszystkich moich mordek. Strajk pod sądem w Nakle będzie 18, czyli w następną środę o godzinie 10 będę na was czekał pod sądem w Nakle. Tak więc się przygotujcie. Mam nadzieję, że przyjdzie was jak najwięcej. Wszystkie moje mordki, które zostały poszkodowane w jakikolwiek sposób przez ten sąd, przez tą policję lub przez inną instytucję tego ubeckiego systemu, zapraszam na ten strajk. Mówię 18, nie w tą środę, a w następną. Jeszcze jak będę jutro w Polsce, w czwartek pojadę pod sąd do Nakła i nagram filmik, który będzie o tym wszystkim informował. Nawiązałem też znajomość z pewną panią polityk, z panią, nie wiem, jak ona tam ma, Mariola, czy jakoś tam Schreiber, która zakłada tą partię Mam Dość i też będę chciał, żebyście ze mną wzięli udział w spotkaniu z tą panią. Wszyscy, którzy zostaliście poszkodowani przez ten ubecki system, aby każdy opowiedział, co go spotkało. Każdy swoją historię, najpierw byście wzięli wszystkie jakieś tam dokumenty, materiały. Ja mam mnóstwo przez 9 lat mojej walki z tymi kurwami, bo takich nazwę, kurwy ubeckie. Próba nieudanego zabójstwa mojej osoby w sądzie w Nakle nad Notecią. Pani sędzina Kowalska, która kłamała. Policja, która kłamała, że niby tam spóźniłem się z moim i to wszystko. Zresztą będę o tym wszystkim opowiadał. To, co mnie spotkało w zakładzie karnym, gdzie zostałem oprawiony przez służbę więziennictwa, gdzie walczyłem o prawa więźniów, bo jak tak się tam, które tam więźniów, to jest po prostu coś nienormalnego. O tym, jak zostałem potraktowany przez bydgoskich polityków, gdzie nawet widzieliście, jak poszedłem do biura PiS na Gdańskiej, do pana Latosa tam, Latosa, zresztą te wszystkie w sumie, wszystkie te same kurwy, ale jak tam poszedłem do tego Latosa, nie wyszedł gościu, nawet mnie do nich nie dopuścił, do tych polityków, kłamał, że jest tam, że najpierw jest politykiem, później, że jest policjantem, a później, że jest wojskowym. Więc widzicie, tak te kurwy okłamują nas całe życie. Całe życie nas te świnie okłamują i czas zrobić z tym porządek. Tak więc wszystkich zapraszam. W następną środę 18, powtarzam, o godzinie 10 będzie strajk pod sądem w Nakle nad Notecią. I teraz od waszej frekwencji na tym strajku zależy, czy będzie dobrze, czy nie, bo ja mam to w piździe, ja sobie pojadę za granicę, będę sobie pracował za granicę, bo ja na te kurwy, na tych śmieci policyjnych, na te polityczne ścierwo, na te dziwki sądowe typu Kowalska, prezes Łapiński, cała reszta tego kurestwa robić nie będę. A te kurwy psiarskie, które próbowały mnie zabić w sądzie, ja się dowiem ich nazwiska, było ich 4 albo 5 tych policjantów i kurwy synu wyłapię, cwaniak mnie skuli. Jak byłem skuty, to kurwa na glebę mi chcieli chrząstkę wyrwać z nosa, wkładałem w palce nosa bardzo głęboko, wyrwałem tą chrząstkę. Jak sobie poczytacie sztuki Krav Magi, ta kość pęka, wbija się w mózg 3 sekundy, człowiek nie żyje. Jeśli kurwa system was nie rozliczy, osobiście was śmiecie wyłapię wszystkich. Wy kurwa jebane patologie społeczne, nieudaczniki kurwa, nieroby, które poszły do policji, bo się do niczego w życiu innego nie nadają. Zobaczycie, kurwy. Skończyło się babci pierdolenie. Pozdrawiam.